Miałem kolegę Bartka, no i dobrze, że go nie ma, bo to pierdolony zdrajca. Mam kolegę z miasta i kolegę ze Zgierza, no i z innego państwa, i takiego, który zaćpał. Miałem kolegę geja, teraz to koleżanka. Mam kolegów Trap Stars, cokolwiek myśli o mnie scena, dla mnie to koleżanka. Poznałem wielu ludzi i myślałem, że mnie nie chcą i że nikt mnie nie lubi. Nie połowa, tylko większość. Ufam tylko Zuzi, bo była jak było średnio, gdy nie miałem gdzie spać. Na rękach noszę ten sam brud, w papierkach młody border. Chcę nie spać w noc i pić za dwóch. Najlepsza nocka w Polsce. Miałem kolegę Bartka, no i dobrze, że go nie ma, bo to pierdolony zdrajca. Mam kolegę z miasta i kolegę ze Zgierza, no i z innego państwa, i takiego, który zaćpał. Miałem kolegę geja, teraz to koleżanka. Mam kolegów Trap Stars, cokolwiek myśli o mnie scena, dla mnie to koleżanka. Pożegnałem paru kumpli, jednak fajnie jest powiedzieć do widzenia, bo to wygląda tak, że niektórzy są jak chmurki. Wszystko się robi jasne, gdy ich nie ma. Na rękach noszę ten sam brud, w papierkach młody border. Chcę nie spać w noc i pić za dwóch. Najlepsza nocka w Polsce. Miałem kolegę Bartka, no i dobrze, że go nie ma, bo to pierdolony zdrajca. Mam kolegę z miasta i kolegę ze Zgierza, no i z innego państwa, i takiego, który zaćpał. Miałem kolegę geja, teraz to koleżanka. Mam kolegów Trap Stars, cokolwiek myśli o mnie scena, dla mnie to koleżanka.